Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z Banished. No i cóż, e, w sensie, że nagram jeden tak od razu, e, jest nagrywany po tym poprzednim. I no cóż, nasza wioska się powoli rozwija. Mamy tutaj już jakieś pierwsze te rzeczy, budynki, wszystko. Pięknie, ładnie by to wyglądało. Więc no cóż, teraz tutaj tylko wystarczy zbudować drogi, żeby było jeszcze ładniej. Mamy kolejnych dwóch pracowników, więc super. I dzięki temu będziemy mogli coś nowego potem wy-, wybudować. E, I myślę, że teraz wreszcie zrobimy sobie myśliwych albo zielarzy. Mm, czekajcie, mamy e, Gatherer's Hut. Mm, my chcemy chatkę zielarzy. Hop. Ją postawimy po prostu. I zwiększymy limit do sześciu farmerów. Eee, znowu pełne. O, to nam się zapełniło. Stodoła. Dobra, tu budujemy nową stodołę. Tyle. Taki, że mamy mało kamienia, nie? Jakąś kapuchę położyli. Dużo miodu mamy. Innych rzeczy. No tutaj tego, no niezbyt zrobi... Tu możemy, ale tego. E, gdzie to jest? Tu. Nie mamy mleka. Nie mamy krów, dlatego. Dobra, to już to pousuwali. Jestem z nich dumny. Jest, jakie to jest duże. Mógłbym na tej wyspie to tak postawić. Takie... Tak dla... No mogę tutaj to. To tutaj postawić, bo ładnie bym mógł nawet na tej wyspie. Ale nie chce mi się to bawić. Mm. Więc tak. Mamy tu jakieś ścieżki. Zimą one ładnie o wiele wyglądają, taka jest prawda.
Ale mniejsza z tym. Tutaj niech pobudują drogi na naszym ryneczku. Okej. I skończcie to budować. Zielarza. Myślę, że też za niedługo postawimy no, nowy dom. Bo troszeczkę się ich nazbierało, tych mieszkańców. Tylko nie wiem, gdzie by tu zrobić tą nową, że tak powiem, dzielnicę. Ale myślę, żeby tutaj to zaczęło powstawać. I tu te trzy domy postawimy im. Okay. Nie muszą, muszą to pousuwać, nie? Owiec mamy już dwadzieścia jeden aż, więc też dużo naprawdę. A miodu to tym bardziej mamy w cholerę. Problem jest z kamieniem, jak zawsze. Tutaj go trochę mamy więcej w tym miejscu. Dobra, tutaj to pousuwajcie. O! Mamy food production mamy za duże nawet. A już się naprawiło. On nie jest zamieszkany, więc tak na spokojnie. Akurat. O, Delma zamieszkał. Fajnie, no potem na przykład będę mógł stawić no studnię. Będę potrzebować, by ładniej to wyglądało. W sumie Usuńcie tutaj to może. Halo. Gdybyście tylko usunęli jedno miejsce. Prawda, oni żyją swoim własnym życiem. Okej, tu mamy. Możemy mieć ziel-, zielarza jednego, nowego. Myślę, by też za niedługo zacząć na przykład budować sad. Wybudować, ponieważ sadzik ładny na o tyle wybuduję, a tutaj niech wybudują studnię. I musieli za niedługo pewnie nową stodołę wybudować. Bo się naprawdę tak szaleją tą produkcją rzeczy, że szkoda gadać. Tutaj możemy mieć gruszki albo jabłka, przepraszam, brzoskwinie albo jabłka. Więc będą jabłka. Tutaj niech rosną. I też wybudujemy. Nie wiem, co tutaj jest, takie jakieś. Ale tutaj się buduje myśliwy. Tyle. Też potem postawimy tutaj nowe domki, dwa. No i niech się buduje. Na spokojnie. Mamy dużo drewna, to możemy, nie? Potem trzeba będzie będzie jakiś kamień wydobywać. No kamieniołomu jeszcze nie chcę budować. Ze względu na to, że no jest to dosyć duża inwestycja. No ale tutaj to niech się pousuwa. Oni nam się będą respić. Mam tego, y, mam moda zainstalowanego na to. Oni się respią, no bo one bardzo szybko znikają z mapy i po prostu musiałbym od razu budować kamieniołom, co by było i mega brzydkie, bo one nie są za ładne, kamieniołomy. I no, więc dlatego to tylko zrobiłem.
Dobra, kolejna chałupa. Wybudowana. Fajnie. I myślę, że naszym następnym tym będzie krawiec. Żeby budować krawca, ja bym tutaj zrobił takie buty. Op. I tutaj, gdzie to jest? Nie to. Chciałem to. I tutaj powstanie krawiec. Tutaj jakieś sadzonki już się pojawiają, więc też fajnie. Więcej kamienia też jest. Fajnie. I tutaj powstanie ścieżka. I damy jeszcze iść na robotnika. Tutaj budują. Teraz skończą łowiecką chatkę. Jeszcze dwa procent. jeden. Ok. E, więc łowca gotowy. Niech pracuje. I wybudujcie teraz to po prostu. Tak tutaj zrobiłem może tak troszeczkę i praktycznie taką tą dużą działkę do pól. Nie wiem. Nie wiem, co tutaj robią też skóra i mięso położone. Ziemniaki jeszcze mają. Dziwo. Nie wiem, skąd te ziemniaki w ogóle posiadają. To jest prawda. Mamy w cholerę miodu. Mnie śmieszy. No ale dobra, budujcie to. Okej, i nasz ten, niech to tak samo damy dwadzieścia pięć. Możemy mieć też wełniane i będziemy robić wełniane rzeczy. Bo skóry nie mamy, ale mamy wełnę. Będziemy robić wełniane ubrania. Bo to mamy i to w dużych ilościach. Więc niech po prostu to tutaj poznoszą. Na cmentarzu zero grobów.
Więc jest jak na razie dobrze. I myślę, ratusz jakbym chciał budować, to ratusz jest naprawdę duży w tej grze. Tutaj na przykład. Postaci jak na razie tego nie będę robić. Nie potrzebujemy tego, tak? Na gwałt. O! Macie limit na T. To niech to wam powiększymy ten limit. Okej, tu jest, no się zapełnia. Znowu zima, no i nie zebrali znowu na tym polu, nie? Jeden plus jest taki, że nie głodują, nie mamy problemów z głodem. Gdyby to było, oj, to by było źle. No dobra. Tutaj budujemy kolejną stodołę. Yoshi jakiś się urodził. No kurde, co to jest? Jakaś Japonia? Okej. I myślę, że tutaj budujemy to. Mi się tu chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Tego moda, co dopiero co ściągnąłem. Jest, niech się tutaj wybuduje ta farma rybek. Będzie, jest nawet specjalna specjalizacja, Fish Farmer. Więc no. Kolejna dzielnica tu powstała. Powstaje taka malutka dzielnica. Muszę tutaj jakby, nie chcę wejść za bardzo w zasięg, czyli dotąd mogę budować zbieracze. Będziemy musieli się na przykład przenieść tak tu, tutaj, autentycznie. Myślę, że zaczniemy tutaj budować też drogi do tych chałup. I tak postawimy. Niech je wybudują, by było ładnie. Ok, i możemy mieć tutaj. Niech pracuje.
O, jakaś, jakieś wełniane ubranko się wyprodukowało. Też fajnie. Macie na przykład jakieś mody do polecenia, też możecie mi na spokojnie pisać. Wiem, że Banished do bardziej popularnych gier nie należy, ale myślę, że wam się to spodoba. Tutaj myślę, że weźmiemy jeszcze jednego leśnika. Myślimy. Budujemy jeden ten Nordic Cabin. Trochę więcej drewna potrzebujemy do tego, ale drewna mamy dużo. A pokażę wam też, że jest to z moda. To ładnie wygląda. O, ładny domeczek. I tak, co do tutaj. Muszę tutaj te, wiem, te ścieżki tu porobić. Hop, jakie tutaj wybudują. Nasze zadanie. O Jezu, jakaś gorączka. Mamy gorączkę. Kto ma gorączkę? Ty. Do lekarza idź. Bo pozarażasz. No, już idzie. Zaraź naszą wioskę gorączką. Dlatego nie chcemy. O, już nie mamy gorączki. To poszło. Dobra. Myślę, że tutaj postawimy kolejną drogę. I tu robimy kolejną stodołę. I tak. Myślę, że wreszcie postawimy też... Nie wiem od czego zacząć. Czy od ratusza? Może wyprodukujemy, budujemy, przepraszam. Tego nie zrobimy, bo nie mamy tego. Browar. Postawimy wreszcie. Będziemy mieli gorzelnika.
Nie wiem, czy na przykład nie dodać tutaj jeszcze jednego farmera, żeby tutaj pracował. I myślę, że następne będziemy produkować zboże w następnym sezonie. Dobra. I też myślę nad e, tą faktorią handlową tutaj postawić. Dobra, i gorzelnikiem zostaniesz ty. I będziemy robić, mamy tyle tych rzeczy. E, myślę, że z jabłek mamy jabłka, więc niech z jabłek robi. Bo chyba tylko to możemy. Ta, bo mądry Barson zrobił tak, żeby robili inne rzeczy. Nie mamy przez to z czego robić alkoholu. No ale dobra. Więc jak na razie jest bezrobotny nasz gorzelnik. Ale teraz tu wybudujemy ratusz. O! Jakieś jabłka zostały przyniesione. Dobra, tutaj budują i będziemy musieli chyba trochę drewna pościnać. Wybudujemy. Ratusz. Potem budujemy, myślę, kaplicę wreszcie. I, ale najpierw chyba jeszcze pensjonat, bo jak na przykład koczownicy nam się pojawią, to oni gdzieś muszą mieszkać. Więc żeby to zrobić. No więc mamy dużo na spokojnie. Ale myślę, że też tutaj wam podziękuję za uwagę. Po prostu widzimy się w następnym odcinku z Banished. Na razie.